Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony Silver Collector kropka P L, a dzisiaj znowu otworzymy sobie paczkę, tym razem z Metal Market. Standardowo już towarzyszy nam nasza maskotka kanału, czyli Żyd Mietek. Możecie się z nim przywitać, a ja już nie będę przedłużał i przejdźmy do otwierania tej paczuszki. Ok, więc tak jak mówiłem wcześniej, jest to paczka zamówiona z Metal Market Europe. Przejdźmy ją do otwierania. Powinna tutaj być jedna moneta zakupiona na spadkach, które niedawno były. Udało mi się ją wyrwać w cenie stu dwudziestu siedmiu złotych, czyli praktycznie taniej niż na tamten dzisiejszy dzień był bulion, jakieś dwa złote. Mamy, mamy kopertę z InPostu, więc ja tutaj już... Aha, dobra, zapomniałem, że mamy tutaj taki, taki kartonik do, do wyrwania. Mamy otwartą paczkę, ja sobie tutaj jeszcze poprawię. Więc tak, standardowo jest rachunek z Metal Marketu i koperta z monetą. A więc teraz otworzymy sobie monetę. Rachunek mogę już odłożyć na bok. Mamy monetkę. Widzimy już na pierwszy rzut oka królową Elżbietę. Ładnie spakowana monetka. Na pewno jej się nic nie stało. Ok, więc mamy monetkę. Jeżeli wiecie, co to za monetka, jest to monetka wybita w dwa tysiące dziewiętnastym roku z okazji lądowania, pięćdziesiątej rocznicy lądowania na Księżycu. Moneta w nakładzie dwudziestu pięciu tysięcy egzemplarzy, bita przez Royal Australian Mint, z tego co dobrze kojarzę. Oczywiście jedna uncja srebra. Monetka, tak jak mówiłem, była w bardzo dobrych pieniądzach. Zapłaciłem za nią sto dwadzieścia siedem złotych.
Przy tych spadkach. Oczywiście dlatego taka cena, ponieważ Metal Market jest głównym koordynatorem, był głównym koordynatorem emisji tej monety, dlatego dostali lwią część nakładu tej monetki. Tam na, te, na, dzisiejszy, na dzień dzisiejszy było to jakieś osiem tysięcy sztuk. Mogliśmy to zauważyć tak samo na Metal Markecie, gdzie dostali bardzo dużo monet pingwina czubatego z Nowej Zelandii, z tego co wiem. Tam też było ponad trzynaście tysięcy tych monet. Za granicą oczywiście ta monetka jest warta troszkę więcej. Natomiast na dzień dzisiejszy, jak patrzyłem na Metal Market, już cena srebra po tym dołku skoczyła do góry i nie dostaniemy już jej za sto dwadzieścia złotych, tylko były nawet po sto czterdzieści. Na teraz, jak patrzyłem jakąś godzinę temu, była za sto trzydzieści pięć złotych. Więc teraz przejdźmy do pokazówki monety. Ja troszkę więcej o niej opowiem i widzimy się za chwilkę. Moneta ta uwiecznia pięćdziesiątą rocznicę lądowania człowieka na Księżycu. Jest to srebrna moneta bulionowa o wadze jednej uncji trojańskiej, czyli trzydziestu jeden i jednej dziesiątej grama srebra próby dziewięć dziewięć dziewięć. Jej średnica wynosi czterdzieści milimetrów. Moneta została wybita przez australijską mennicę Royal Australian Mint, czyli w skrócie R A M. Moneta ma nominał jeden dolar australijski i jest prawnym środkiem płatniczym w Australii. Nakład monety wynosi dwadzieścia pięć tysięcy egzemplarzy, a za bezpośrednią dystrybucję odpowiada Metal Market Europe. Rewers przedstawia najważniejsze symbole kojarzone z misją Apollo jedenaście. Na środku umieszczono startującą rakietę Apollo jedenaście na tle Księżyca. Prawą krawędź monety zdobi pozostawiony na Księżycu odcisk buta, a po lewej widzimy astronautę w kombinezonie. Rewers otacza napis fiftieth Anniversary of the Moon Landing, czyli po polsku pięćdziesiąta rocznica lądowania na Księżycu. Możemy tu również znaleźć informację o wadze, a także próbie kruszcu. Za projekt rewersu odpowiada Adam Ball. Awers monety ukazuje wizerunek królowej Wielkiej Brytanii Elżbiety drugiej. Wizerunek królowej otacza napis Elizabeth druga oraz Australia dwa tysiące dziewiętnaście. Za projekt awersu odpowiada Lan Rank Brodley.
No i to by było na tyle, co chciałbym pokazać Wam w tym filmie. Jeszcze kilka słów ode mnie, dlaczego warto kupić tą monetę. Według mnie ta moneta jest naprawdę godna do włączenia do staku każdego stakera. Przeważa tutaj fakt, że na chwilę obecną kosztuje ona w okolicach stu piętnastu złotych. Jest ona bardzo ładnie wykonana, tak jak widać. Może łapią ją jakieś tutaj plamki, jak widać. Natomiast jest już to moneta z tamtego roku. Poza tym jest ona tańsza od bulionu, co też czyni ją bardzo, bardzo dobrą monetą. No i ma limitowany nakład, co też jest jak najbardziej na plus moim zdaniem. Więc to by było na tyle. Jeżeli film Wam się spodobał, prosiłbym o zostawienie łapki w górę, żeby ten film trafił do większej ilości osób oraz jakiś komentarz, chętnie Wam odpowiem. No i co? Trzymajcie się i cześć. Do zobaczenia niebawem.